Witam. Dzień dobry. Poległem na siódemce. W tej chwili instaluję Linuxa Peppermint. Oczywiście muszę mu wybrać język polski. Gdzie to jest? Co jest grane? Dobra. Lecimy dalej. Warszawa. I oczywiście w odróżnieniu od Windowsa Linux sieciówkę znalazł. I lecę z instalacją. Tak więc siódemeczko, żegnaj. Lecimy na twoje miejsce z Linuxem. No i teraz trzeba troszeczkę odczekać, żeby zainstalował system. Instalacja cały czas w toku. Musi chyba rozpakować czy odpakować swój obraz. Jeszcze to od kilku do kilkunastu minut będzie szło. Instalacja Pepperminta chyba dobiegła końca. I teraz by wypadało dać mu dalej. O, ukończono. Dobra. Teraz powinien poprosić o wyjęcie nośnika. Jednak trzeba było go enterem pogonić. Peppermint. A przypominam, że Pepperminta zainstalowałem na Packard Bellu. No, wyostrz się. Który ma 4 giga RAMu, a nie 2 i dysk nie 500, a 1 terabajt. Dioda od dysku sobie radośnie mruga i chyba system się powoli odpala. No, wyostrz się, gadzie niedobry. Systemik się odpalił, wykrył kartę sieciową i czegoś to od nas chce. Aha, i tu można sobie poustawiać jeszcze różne rzeczy.
Momencik, bo tak trudno jest filmować z jednej ręki i <clears throat> pracować myszką. Popraw się tutaj trochę. No, mamy w języku polskim. Teraz przyjdzie czas zainstalować oprogramowanie dodatkowe i zobaczyć, jak to będzie się sprawowało na Packardzie Bellu. Nie wiem, czy ja już robiłem coś takiego, czy nie. Ale z racji tego, że ze słonka akurat się zgrywa taśma, więc tamten laptop mam zajęty, pora pobawić się tutaj. Tutaj mamy. Jakoś zacina, ale ma jest. Pozwólcie Państwo, że tak dogram jeszcze taki mały dodatek do tego materiału. Na Packard Bellu z czwórką RAMu Vokoscreen NG nawet w miarę nagrywa. Mam jeszcze kłopoty z dźwiękiem. Nie wiem dlaczego. Czy to jest kwestia mikrofonów, chociaż mikrofon zmieniłem. Powinno być lepiej, ale coś tam się delikatnie jeszcze tnie. Chyba że trzeba będzie dźwięk dogrywać osobno albo dołożyć jakąś zewnętrzną kartę na USB dźwiękową. Ale to jest wszystko, mam nadzieję, do ogarnięcia. To tyle. Dziękuję wszystkim za tym, co postawili mi kawę. Tam jednemu koledze odpisałem. Jeszcze raz pozdrawiam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.